Halo, halo. Słyszy mnie ktoś? Poczekam chwilkę, być może ktoś się z Was pojawi. Ja mam chwilkę, to, bo o dziewiętnastej jest e, rozmowa na żywo z Małgosią Przygońską o ukrytym, jakie to ma konsekwencje i jeżeli jest ktoś na live'iku, to czy mógłby napisać, czy mnie widać i słychać? Mhm. Jest jedna osoba. Czy ta jedna osoba mogłaby napisać, czy mnie widać i słychać? Ja sobie pozwolę przeczytać. Jak zwykle spontanicznie się włączyłam. Mam chwilę czasu przed rozmową z Małgosią. Chwileczkę zaczekam. Być może ktoś z Was się pojawi i napisze, czy mnie widać i słychać, a ja tymczasem przeczytam przesłanie Kocham na każdy dzień Very Simon. Od tego zacznę. A więc dwudziestego dziewiątego czerwca otwórz się serce na miłość, przyjmij jej ciepłe promienie. Gdy smutek przyjdzie i noc, w tobie wiosenne, w tobie wiosny zostanie tchnienie. A więc bardzo ładne przesłanie. I teraz są już dwie osoby, może się włączą, a ja wyciągam przesłanie na nasze spotkanie. To, co zdobędziesz, realizując swoje cele, jest mniej ważne niż to, kim się staniesz. To, co zdobędziesz, realizując swoje cele, jest mniej ważne niż to, kim się staniesz.
I kolejne przesłanie. Ufam i słucham mojego wyższego ja, które prowadzi mnie ścieżką światła. No właśnie, może wobec tego jeszcze wyciągnę kartę anielską, nikt się nie melduje. Tu jest taka zasada, że jest jedna osoba. Jeżeli e, napiszę coś, to ja wtedy wyciągam dla niej przesłanie. Mam karty anielskie, na których się nie do końca znam, mam je od dawna, ale tak sobie je wyciągam na tych rozmowach. A więc na nasze spotkanie dzisiejsze jest anioł bytu. Moja dusza spoczywa w prawdzie, że mój byt jest wieczny. Piękne przesłanie. A więc y, taka dzisiaj mi się nasunęła y, refleksja po tym, y, co Arek mówił o duszkach natury. Wiecie, też tak mało sobie niektórzy zdają sprawę z tego, że, że my <clears throat> nie jesteśmy, <clears throat> przepraszam, przepraszam, że my tutaj nie żyjemy sami, że nie tylko gdzieś tam w lesie, na dworze, ale wśród nas żyją istoty i to nie jak się niektórzy ludzie boją duchów, tam zmarł i będzie straszył. Kto pamięta z tych czasów, była taka bajka, nie wiem, bajka to był film kiedyś, nie wiem, czy stawiam na Tolka Banana. Przebacz mi, Brunhildo. To kto pamięta takie, taki film z lat młodości, oczywiście kto trochę dłużej żyje. Więc to nie o takie chodzi, to chodzi o duszki natury, które są wśród nas i, i o których czasami warto pomyśleć, że, że są i że my nie jesteśmy jedyni tak naprawdę tu, choć wielu ludziom się wydaje, że, że są najważniejsi, jedyni i że tylko mm, jako jedyni są gospodarzami, powiedzmy tam na tej ziemi czy, czy, czy w tym życiu. Więc y, ja nie za bardzo aż tak się znam na tych duszkach, żeby dużo wam o tym rozprawiać, aczkolwiek wiem, że są różne pochodzenia nas, Ludzi, którzy żyją na tej ziemi w ciele ludzkiej, nazwijmy to tak, czyli mamy tą powłokę, ten garnitur, czy ten samochód, czy nie wiem jak to nazwać, którym poruszamy się tutaj na ziemi. No i przychodzi czas, kiedy to nasze auto czy ciało się zużywa i przychodzi moment, że odchodzimy z tej ziemskiej części bardzo ogromnego wszechświata. A więc y, tyle tytułem duszku, bo ja się włączyłam, ponieważ Małgosia y, będzie o dziewiętnastej i będzie bardzo ciekawa rozmowa o ukrytych, jakie konsekwencje mają tajemnice w rodzinach dla dzieci, wnuków i, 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 i prawnuków, o, ogólnie dla rodu. Ale może wobec tego powiem trochę, kim my jesteśmy. Jesteśmy ludźmi, tak, ale jesteśmy tak naprawdę istotami duchowymi, które żyją tutaj na ziemi. Jesteśmy, z tego co ja wiem, ogromni. Nasza istota jest ogromna, licząc różne poziomy, więc można by rzec, kiedyś mi to powiedziała pewna, jasno, pewna jasnowidz Renia, która, u której robiłam kurs kasowania programów, mówię o Leni Engel, i ona mi pierwsza to powiedziała, że jesteśmy istotami duchowymi wielkości około czterdziestu pięter i tylko taka część nasza mała jest tutaj w ciele. No i według Huny mamy wyższe ja, średnie ja i niższe ja. Niższe ja to jest nasza podświadomość. To jest podświadomość nasza nigdy nie śpi. Jest to nasz bank informacji, który rejestruje wszystko. Podświadomość, no, taki ma, powiedzmy, jest to takie trzy-czteroletnie dziecko, dosyć niesforne. Ona nie rozróżnia, co jest logiczne, ona rejestruje wszystko. I jeżeli nie pracujemy nad sobą, to nasze życie kreowane jest z powodu, z poziomu podświadomości i z tego, co ona w tym banku ma. I czasami niektórzy ludzie mówią, ja to mam pecha, ja to mam to, ja to mam to, ja to mam to. Co mamy między innymi w tej naszej podświadomości? W tej naszej podświadomości mamy na przykład chociażby z tego życia przejęte programy, przejęte przekonania, wzorce zachowania z naszego domu. I przyjrzyjcie się swojemu życiu. Przyjrzyjcie się waszym związkom. Przyjrzyjcie się temu, jakie są wasze dzieci. I spróbujcie znaleźć ten wspólny mianownik. Miałam w swoim życiu wielu klientów, którzy mówili, że mówili sobie, że nigdy nie będę taka jak moja matka albo tak jak mój ojciec. Ale później w życiu okazywało się, że w sesji mówią, no kurczę, robię tak jak moja mama. Łapię się na tym. A skąd niby, kochani, mamy mieć inaczej, skoro przychodzimy na świat, pierwszą osobą, jaką widzi, jaką widzimy, najczęściej jest nasza mama. No chyba że lekarz. Jak dziecko wychodzi na świat, położne. Ale ta pierwsza, która trzyma nas na ręku, patrzy na nas, nas karmi, nosi, to jest mama. Ją najdłużej jako pierwszą widzimy i dziewczynka też uczy się, jak zachowuje się kobieta w związku od mamy, mężczyzna, jaka jego rola i jaka jakby, nie wiem jak to ująć słowa, jak miałoby wyglądać życie patrząc na tatę. I później przychodzą na sesję osoby, które mają ogrom nienawiści do swojej mamy czy do taty, a tak naprawdę to mamę i tatę wybieramy sobie sami. Ja pamiętam ogromny bunt na to w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, jak przeczytałam w książce Louise Hay, Możesz uzdrowić swoje życie, że to my sami wybieramy swoich rodziców, bo są dokładnie tacy jak trzeba, byśmy my mogli realizować swoje zadania, to ja się zwyczajnie wściekłam i najpierw rzuciłam tą książką i nie powiem jak powiedziałam na autorkę cudowną, kochaną. No, świadomość była inna, to było wiele lat temu. Nie mogłam zrozumieć, jak można sobie wybrać na przykład mamę, która bije, albo tam tatę, który coś tam. I wyrzuciłam to, ale potem jakaś mądra siła poprowadziła mnie, żebym jednak zajrzała do tej książki i zaczęłam ją czytać od historii tej kobiety, która była, miała pięć lat, była zgwałcona, miała mnóstwo, wyleczyła się sama z nowotworu złośliwego macicy, potem stworzyła konsorcjum pomocy ludziom molestowanym, uzależnionym, przemocowym, wiele. Louise Hay, znana w świecie, ona zmarła chyba mając dziewięćdziesiąt jeden albo dziewięćdziesiąt cztery lata. Nie tak bardzo dawno. Prze-, przekochana kobieta. Później wyrastałam właśnie na jej inspiracjach, medytacjach, książkach. I na końcu tej książki, którą bym sugerowała przeczytać każdemu, Louise Hay, Louise Hay, jak ktoś nie wie, Możesz uzdrowić swoje życie, przeczytać sobie tą książkę i, i tam na końcu właśnie są dolegliwości choroby, prawdopodobna przyczyna i nowy wzorzec, jaki trzeba wprowadzić, aby uwolnić się od tego. Także ja inspiruję się między innymi właśnie Louise Hay, ale także wiedzą, którą zdobyłam na szkole regresingu, gdzie, gdzie mm, uczono też, y, jakie dolegliwości za co odpowiadają i jak to odreagować, nie?
Także y, tak to mniej więcej wyglądało i później ta książka, jeździłam do Niemiec jako opiekunka ludzi starszych chorych i ona jeździła ze mną i każdego dnia też otwierałam ją na tak zwany chybił trafił i gdzieś zawsze było to przesłanie. To była jeszcze książka papierowa. Nie było wtedy chyba jeszcze internetu, dopiero później y, moje czytanie artykułów odbywało się na cudownym portalu Ewy Lality Chałuskiej. To był chyba pierwszy portal, o ile się nie mylę, taki o rozwoju duchowym. I tam wiele osób zamieszczało swoje artykuły. I ja tam zaczynałam najpierw czytaniem. Nie było chyba jeszcze wtedy YouTube. No nie było tak, nie było Facebook, nie, nie było takich możliwości. Później powstały te portale społecznościowe i można było przekazywać swoją wiedzę, swoje informacje, komunikować się lepiej. I dziś macie wiedzę za darmo. Jeżeli ktoś naprawdę chce popracować trochę nad sobą, to ma takie możliwości, do których Was zachęcam. No ja dwadzieścia siedem lat temu właśnie zetknęłam się z tą cudowną książką Louise Hay i, i później wiele innych i różne etapy były na, na mojej drodze, ale powrócę jeszcze do tych, bo przeskoczyłam, do tych jaźni, bo mówiłam teraz o podświadomości, jest to bank naszych informacji i to, co wzięliśmy z domu, ze szkoły i podświadomość, jeżeli nie pracujemy nad sobą, kreuje nasze życie z poziomu tego, który ma w tym banku swojej pamięci informacji. I czasami tworzymy związki, relacje i czasami jest klientka, która ma siódmego partnera i pytam na przykład, czy widzi jakiś związek. Oni wszyscy są głupi. Mhm. Także y, te lekcje będą do nas przychodzić tak długo, dopóki się nie nauczymy. I to chyba nie do końca jest tak, że oni wszyscy są głupi, tylko my mamy pewne wzorce, programy, które przyciągają takich ludzi, tak zwane te haczyki. Intencje się dogrywają i, i takie osoby realizują jakieś zadania w różny sposób.
A więc to jest niższe ja według Huny. Średnie ja to jest świadomość, czyli to, co my się komunikujemy w tej chwili. Ja mówię do was i wy słyszycie, to jest świadomość, średnie ja. No i jest wyższe ja, czyli ta wyższa część nas. I jeżeli już jesteśmy w kontakcie z naszym wyższym ja, to wtedy już kreacja naszego życia zaczyna wyglądać trochę inaczej. Nasze relacje, nasze związki, nasze e, prace zaczynają wyglądać trochę inaczej. Czyli zachęcam Was do, do tego, żebyście rozszerzali swoją świadomość, żebyście byli świadomi, że, że nie przyszliśmy tutaj tylko, ja czasem tak słyszę, przestań, na coś trzeba umrzeć. Grabarz po tyłku poklepie, teraz już nie klepie, bo inaczej to wygląda. Ja jeszcze pamiętam, kiedy tą ziemię tak sypano na tą trumnę, to było bardzo takie trudne na pogrzebie. Mój tato jak odszedł, to miał wymurowany grobowiec, ale mimo wszystko gdzieś tam pamiętam, że podawano też, żeby ktoś swoją, to było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, więc mój tato odszedł młodo, miał sześćdziesiąt sześć lat na raka żołądka. Więc takie jeszcze były zwyczaje, ale szczęście był ten grobowiec i nie było zsypywana ta ziemia przy tych, przy rodzinie, kiedy stoi nad grobem, a tak kiedyś było, prawda? A więc spróbujcie nie żyć tak, że, że to i tak przyjdzie umrzeć. Pewnie jeszcze teraz tak. Ja e, e, czekam na rozmowę z Honoratką z Wiednia, astrolożką naszą kochaną. Miała być ta rozmowa, ale niestety w Wiedniu były poważne burze i opady i Honoratka musiała odwołać relację, e, e, rozmowę ze mną. I miałyśmy właśnie o tym mówić, jak będzie, jak się przygotować do zbliżającego się czasu. Bo kto chce albo nie, miejcie tego świadomość, że czasy idą zdecydowanie inne, bez względu na to, jak to wygląda. Co mogę wam tylko zasugerować? Nie wchodźcie tam, gdzie jest ciemno, złość, gniew, nienawiść. Nie wdawajcie się w te konflikty, bo tracicie tylko energię. Wielu ludzi się sprzecza o różne przekonania, ma to, to ma to. Spróbujcie popracować nad sobą Droga jest do siebie. Ja, jak zaczęłam pracować intensywnie bardzo nad sobą, na początku sesjami regresingu, to, to się trochę na pewne rzeczy buntowałam, pewne rzeczy nie rozumiałam, pewnych, pewnych rzeczy, przepraszam. I kiedy moja wówczas regresorka Basia mówiła mi o pewnych rzeczach, to ja tam burczałam sobie pod nosem, no tak, jej to dobrze mówić, bo już tyle lat, a ja to i, i to trochę czasu kosztowało. Powiem wam tak, że jeżeli się buntujesz, jeżeli nie masz zgody na coś, ja też tak miałam. Ja wychodziłam od niej z domu i później burczałam pod nosem, ponieważ nie rozumiałam jeszcze, że później, że te zmiany zadzieją się później w życiu. I pod nosem wyzywałam, że <laughs> wydaję tyle pieniędzy i po co mi to, różne etapy miałam. Miałam też etapy, że myślę, a zejdę z tej drogi, gdzie to tak ciągle coś tam robić. Ale przychodzi taki czas, kiedy zaczyna, na początku jest trochę pracy, oczywiście jeżeli chcecie, oczywiście jeżeli chcecie, ale później, jak przechodzimy pewien tak zwany pułap, tak to bym nazwała, to już jest z górki. To już coraz bardziej jesteście samodzielni, potraficie sobie sami radzić, medytujecie, pewnymi rzeczami, rzeczami się konfrontujecie, uwalniacie. Teraz jest tak dużo metod tego oczyszczania, uwalniania, uzdrawiania, ale najważniejsze, jak powiedziałam, jest droga do siebie. I wtedy właśnie pamiętam, Basia mi mówiła, że wszystko jest w tobie, jest pytanie, jest odpowiedź. Jaka ja byłam zła na to, <laughs> jak we mnie. No, na początku się tego nie rozumie, jak we mnie. Tak, jest wszystko w nas, a my żyjemy po to, żeby sobie to przypominać. A więc tak spontanicznie, tak jak powiedziałam, włączyłam się i, i nie miałam przygotowanego tematu, dlatego napisałam o życiu, bo źródło zsyła informacje, które płyną poprzez mnie i być może będzie jedna osoba, która potrzebuje to usłyszeć, potrzebuje zrozumieć, że że przyszliśmy tu nie tylko odpoczywać. Oczywiście przyszliśmy się bawić, żyć, ale też i doświadczać, doświadczać i stawać się lepszą wersją siebie, tak bym najprościej to powiedziała. A więc dziękuję serdecznie za uwagę, za tą, za ten spontaniczny live'ik, bez zapowiedzi, a o godzinie dziewiętnastej zapraszam Was serdecznie na spotkanie z Małgosią Przygońską o temacie ukryte, jak to działa, ukryte w rodach, jak to działa na nas, na nasze dzieci, wnuki, prawnuki. A więc do usłyszenia na żywo o godzinie dziewiętnastej. Dziękuję bardzo za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do następnego razu. Pa.